Święty Mikołaj zbliża się do nas wielkimi krokami. szóstego grudnia w Mysłowicach będzie go można spotkać na rynku oraz lodowisku w Parku Słupna. Jedno jest pewne, będzie się działo. O siedemnastej wspólne imprezowanie rozpocznie się odpaleniem świątecznych iluminacji na rynku, po czym w blasku świątecznych światełek będzie można usłyszeć mikołajkowy koncert Doroty Banaś z zespołem. Nie zabraknie muzycznych zagadek i świątecznego karaoke.
Będzie bajkowo, będzie rodzinnie i będzie też oczywiście bardzo dużo atrakcji dla najmłodszych. No i w tym świątecznym klimacie wszystkie dzieci będą wyczekiwały, aż podjedzie na rynek miasta nikt inny, tylko Święty Mikołaj i jego elfy. No i tam oczywiście będzie działa się dalsza magia. Mikołaj przywiezie też prezenty.
Rodzice elfy, którzy chcą, aby ich pociechy otrzymały prezent, mogą przynieść podarunki podpisane imieniem i nazwiskiem dziecka do działu imprez i animacji Mysłowickiego Ośrodka Kultury przy ulicy Grunwaldzkiej siedem do pokoju sto cztery D w dniach piątego grudnia od ósmej do szesnastej i szóstego grudnia od ósmej do trzynastej. Następnie od godziny osiemnastej trzydzieści Mikołaja w asyście pomocników będzie można spotkać na otwarciu miejskiej ślizgawki w Parku Słupna, gdzie przewidziane jest również ognisko z kiełbaskami. Natomiast samo lodowisko będzie czynne już od godziny piętnastej.
To już dziesiąty rok, gdzie będziemy lodowisko otwierać i wszystkich mysłowiczan zapraszać do nas. Jak co roku staramy się mieć zapas łyżew, żeby właśnie mieszkańcy mogli wypożyczyć sobie. Oczywiście można przyjść z własnym sprzętem.
Wstęp na lodową taflę będzie jak zwykle bezpłatny, a za dziesięć złotych będzie można także wypożyczyć łyżwy lub naostrzyć własne. Na najmłodszych będą czekały pingwinki chodziki. Należy jednak pamiętać, że funkcjonowanie obiektu będzie uzależnione od warunków atmosferycznych.